Ty, psy masz pod, pod blokiem, a ja wiem, o co chodzi.
Hmm.
Słuchaj, kurwa. Byłem w klubie wczoraj
Hmm.
i wiesz, i poznałem dupę taką, wiesz, zajebistą, wiesz, wszystko elegancko. I wiesz, postawiłem jednego, drugiego, trzeciego drinka i mówię do niej, to dawaj do mnie. I idziemy już, już do mnie, już w moją stronę. I chuj, nie wytrzymałem, ją tam, wiesz, hejc krzaki, wiesz, wiesz, jakiś łup, łup, nie? No i chuj, jak było po wszystkim, to mówię, no nie, to dawaj, wracamy, weź tam pojaraj. To dawaj, wracamy ten. Wracamy do klubu, nie? Jeszcze się pobawić. No i ona mówi, dobra, spoko, nie? Idziemy, kurwa, to i okazuje się, że ona ma chłopaka, czy tam, kurwa, faceta. No kurwa, wielki pysiol taki, wiesz, o co chodzi. Kurwa, paskudna morda, jak wiesz, jakiś kurwa ogr. Rozumiesz? I no i on chce się ze mną prać, ty, za, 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 za tą akcję, nie? No dobra, no to wzięliśmy gardy, wiesz, bach, nie, tego, bach, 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 o, pu, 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 wiesz, o co chodzi. Dostał tam tego jednego strzała, drugiego, trzeciego, uniknąłem, dostał w końcu takiego, kurwa, że panie, poszedł spać. No i kurwa, no i wszystko spoko, tylko że on był z koleżkami w tym klubie, no i wybiegają z tego klubu ci jego koleżcy. Ja z tą pacjentką, wiesz, rozumiesz, o co chodzi, kurwa, też dzida gdzieś tam w drugą stronę. No i ona mi się gdzieś tam, kurwa, wiesz, gdzieś tam urwała, to ja za nią biegnę, nie? I tu obok siebie centralnie, kurwa, wiesz, o co chodzi? Z góry, ty, pralka, wiesz, je, puf, puf, wiesz, ona rozlana na tym, kurwa, chodniku, wiesz, o co chodzi? Kurwa, wiesz, obsrałem się i uciekłem, kurwa, wiesz, o co chodzi? I zdaje mi się, że te, że te psy teraz tutaj od ciebie pod domem to rozkminiają, wiesz, tam, kurwa, co się wczoraj wydarzyło, nie? No a u ciebie co tam?
Hm. Co, a co u mnie? No nic, byłem w szpitalu u doktora. No i niby mówią mi, że wiesz, że wszystko w porządku, ale zaraz się okazuje, że chcą mnie wysłać na obserwację psychiatryczną. No bo kurwa, wyciskanie karzaków jest w porządku, a już bieganie nago po oddziale geriatrycznym to nie. No, moja babcia była w, w świetlicy i mnie kąpała w dzieciństwie i ja wpadam tam, jak mi Bozia stworzyła i krzyczę: babciu, babciu, woda już jest napuszczona. No i mnie złapali. I co jeszcze? Pralkę wyrzuciłem przez okno. No kurwa, stała w tym kącie, nie wiadomo już ile. I tam stała, to ją pierdyknąłem przez okno, tylko że kurwa, kot lubiał siedzieć w kabinie.
No i wiesz, i to pierdyknąłem to przez okno i tam się roztrzaskało polbruk, to tam wiesz, pół biedy, to stary gruchot. No ale że kot był w środku, to już gorzej, nie? No ale kurwa, nie wiedziałem, że z tego kotka to może aż tyle krwi polecieć. No a poza tym to byłem w Lidlu, kupiłem ser podpuszczkowy i był całkiem smaczny.
Czyli ten, wrzuciłeś pralkę?
No, no tak.
Dobrze. Dobrze, kurwa, chujowa była. Fest.
No chujowe.
Na chuj ci takiego.